Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć Wam o jednej z największych megakorporacji branży medycznej, Trauma Team International. W dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym roku zatrudnia ona blisko siedemnaście tysięcy pracowników i posiada prywatne oddziały najemników wyposażone w około trzy tysiące ciężkich A V-ek, trzydzieści korporacyjnych odrzutowców i cztery ciężkie transportowce C dwadzieścia pięć. Kliniki korporacji znajdują się w większości większych miast na świecie, a z ich usług korzystają głównie pracownicy bogatych korporacji, takich jak Nightcorp, Biotechnika, Arasaka czy też Kiroshi, umożliwiając niektórym pracownikom dostęp do członkostwa w Trauma Team bez konieczności płacenia za usługi, które są bardzo drogie. Na ten moment korporacja ta oferuje srebrny, złoty, platynowy pakiet ochrony zdrowia, z czego dopiero ten najwyższy niesie ze sobą pełną ochronę. Mogą na niego oczywiście pozwolić sobie najzamożniejsi obywatele, pracujący głównie na wysokich korporacyjnych stanowiskach, chociaż istnieje możliwość wykupienia go nawet na dwadzieścia cztery godziny, więc czasami korzystają z niego na przykład najemnicy. Obejmuje on monitoring funkcji życiowych pacjenta przez cały okres aktywności pakietu, a w nagłych wypadkach, gdy życie klienta jest zagrożone, pojazd latający A V drużyny Trauma gwarantuje dotarcie do poszkodowanego w maksymalnie trzy minuty. Medycy znajdujący się na pokładzie dzięki zaawansowanej technologii mogą przeprowadzać wszelkie zabiegi chirurgiczne i nanochirurgiczne, a po dotarciu do placówki oddają pacjenta pod opiekę medyków zapewniających rehabilitację pourazową czy też chirurgię plastyczną. Na pokładzie A V-ek Traumy można znaleźć najwyższej klasy sprzęt służący do podtrzymywania życia, w tym przenośną komorę kriotoniczną do obniżenia temperatury ciała do około czterech i pół stopnia Celsjusza. Pakiet platynowy oferuje również bezpłatne wizyty u Ripperdoków oraz do dziewięćdziesięciu procent rabatu na recepty na szerokiej maści medykamenty. Koszt pakietów zaczyna się od pięciuset euro dolarów miesięcznie za samą aktywację i dodatkowych stu za każdą minutę akcji przeprowadzonej w celu ratowania klienta. W ten sposób pacjenci, których uratowała Trauma, mają często do zapłacenia rachunki opiewające na dziesiątki tysięcy euro dolarów, gdyż do rachunku dochodzą jeszcze koszty ochrony pacjenta i użycia broni w celu zabezpieczenia terenu. Gdyż zgodnie z opisem pakietów, Trauma Team ma obowiązek ratowania pacjenta za wszelką cenę, nawet neutralizując przy tym utrudniających czynności postronnych obywateli. Każda drużyna medyczna składa się z dwóch pilotów, starszego technika medycznego i asystenta oraz dwóch wykwalifikowanych funkcjonariuszy ochrony. Pojazdy latające, których używają, to w głównej mierze ciężko opancerzone A V-ki Atlus od Zetatechu, korzystające ze wsparcia samochodów cystern i naziemnych stacji tankowania. W momencie, gdy jeden z pilotów steruje pojazdem, drugi obserwuje miejsce akcji, siedząc przy ciężkim działu Gatlinga w odizolowanym od reszty załogi kokpicie. Ochroniarze przebywający z medykami używają do zabezpieczenia terenu karabinów maszynowych siedem sześćdziesiąt dwa Squad Automatic Weapon, zamontowanych na boku A V-ki.
Podczas przejmowania pacjenta zazwyczaj dwaj ratownicy medyczni i dwaj specjaliści do spraw bezpieczeństwa wysiadają z A V-ki i udają się do pacjenta, aby go uratować. Jeśli wymaga tego sytuacja, ochroniarze torują drogę do klienta sanitariuszom, korzystając z karabinów i pistoletów maszynowych, a w ostateczności broni używają również medycy. W ramach ciekawostki od początku działalności Trauma Team nigdy nie zdarzyło się, aby zespół medyczny uratował postronne ranne osoby nie posiadające wykupionego pakietu medycznego. Każdy członek zespołu, który podjąłby się takiego działania, zostałby natychmiastowo wydalony ze służby i obarczony ogromnymi karami porządkowymi. Jedynie w czasie czwartej wojny korporacyjnej Trauma Team, solidaryzując się z obywatelami, odmówiła ratowania członków Arasaki i Militechu, mimo że ci posiadali wykupione pakiety. Ratowała za to postronnych obywateli, jednak po ich uratowaniu, mimo wszystko wystawiała im rachunki za oferowaną pomoc. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!